Witam was, z tej strony Bielas Hodowca. W dzisiejszym odcinku pokażę wam najnowsze nabytki, a jest ich kilka. Także wracam po krótkiej przerwie. Zachęcam was do subskrypcji kanału, do komentowania, do lajkowania filmów. Lecimy po 500 subskrypcji. Wchódź na grupę na Facebooku Bielas Hodowca, grupa dla widzów, jak i na mój profil Bielas Hodowca. Także serdecznie was zapraszam. A my teraz przejdziemy sobie do filmu. Zaczniemy od nabytku, o którym mówiłem wcześniej, że będzie i że jest. I jest on tam. Jest on tam. Jest to kogucik. Prawdopodobnie to jest... Znaczy raczej na pewno to jest kogucik Silki jedwabistej. Jest bardzo ładny. Odstukać. Także czekamy. Jak możecie zauważyć. Także czekamy, aż będą pierwsze jajeczka zalężone przez tego kogucika. Kolejną rzeczą, którą tutaj właśnie jest z nabytków, to podobno tutaj miał być nowy nabytek, ale jest chyba na dworze, także szybko przed na dwór, zaraz z wami będę. A więc nowy nabyteczek jest tutaj. Również jasność na niego. Jest to Araukana bezogoniasta kogut. I wydaje mi się, że jest też na sprzedaż, bo ja nie chcę hodować araukany. A jako że go dostałem, o tych kogutów trochę mam i chcę, żeby były po prostu nioski koguty, to jest on też na sprzedaż. Jak na razie myślę, że zobaczymy, bo jak na razie w ogóle się boi, nie chce się oswoić, także niech sobie jeszcze chodzi. Na jednym z filmów dam znać pewnie, że już na 100% go chcę sprzedać, nie? Także jeżeli ktoś jest chętny, to niech po prostu poczeka i może dać znać na grupie czy cokolwiek. Kolejny nabytek. A bardziej wam pokażę, co tutaj zrobiłem, co tutaj wykonałem. Wykonałem tutaj grzędę. Co prawda małą, bo jest mała, ale na szabo, które tutaj jest i na kogucika Też szabo wystarczy. A teraz nowa rasa. Otwórzmy sobie. Tadam. Mamy nową rasę w hodowli. Zapraszam do wyjścia serdecznie wszystkich. Ja je tutaj wygonię, żeby było je widać ładnie i zaraz się do was pojawię. A więc welcome. Mamy tutaj właśnie, tu jest, o, przejdźmy sobie tak. Tu jest kogucik, tam jest kureczka, tu jest również kogucik, to jest, on ma łapkę taką właśnie. I tu jest również kogucik. O, w tym tutaj momencie jest kogucik. Strzelimy mu fotę nawet. No. Także sebrytki 1 plus 3, tak w sumie. Ale zostawiam tego koguta i tą kureczkę i tego w zapasie. A ten i tak musi u mnie zostać, bo ma tą wadę tej łapki. Także zostaje. No tyle z tych nowych nabytków. Grzęda myślę, że tak nawet spoko wyszła. Uciąłem ją tutaj pod kątem. Tutaj uciąłem pod kątem, żeby można tu przykręcić. Także już wczoraj spały na niej, bo wczoraj ją wstawiłem, to spały na niej, także elegancko. I no. A jako że mnie nie było przez kilka dni, bo była brzydka pogoda i zbytnio nawet nie miałem co nagrać, a budowa odchowalnika niezbyt wam się podobała, niezbyt to przyjmowaliście, także na dniach się pojawi film, możliwe, że jutro, z odchowalnika, jak i z inkubacji. Zobaczycie jakich jaj. A ja tutaj przyszedłem po to, żeby pokazać, że... Bo w tym miejscu chcę postawić kurnik właśnie na te sebrytki. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie filmy z jego budowy. Także coś w ten deseń, jak budowałem tą klatkę dla przepiórek chińskich. Także możecie dać znać. Będzie on tutaj z wybiegiem i z gniazdami. Także odzywajcie się w komentarzach. Chętnie zobaczę waszą opinię na ten temat.
No co mogę powiedzieć? Czekajcie po prostu na filmy, nie? Generalnie znowu tego śniegu nasypało. Szczerze, nie przepadam za zimą, ale można fajne rzeczy też porobić, bo już załóżmy kulik, cokolwiek, ale już stopniał, wszystko było stopniałe. Było na plus 6, plus 7 u mnie, a teraz znowu spadło wczoraj tyle śniegu. No spójrzcie, no jest, no myślę, że jest dobre 5 cm spadło, nie? Teraz ma znowu przypieprzyć śniegu i to ja poradzę. Nic nie poradzę. I generalnie jestem dumny z tego, że zakupiłem tego kogucika. Teraz tylko czekać na jego potomstwo. Myślę, że będzie piękne. I właśnie też dlatego chcę posprzątać. Chcę, żeby śniegu nie było, bo muszę wszędzie posprzątać. W tych klatkach, w kurniku, żeby po prostu był porządek. Bo w tych mrozach nie wywalałem nic, bo po prostu też to jakieś tam ciepło daje. Jakoś tam wiadomo, znikome w kurniku lepiej, bo jest on obudowany. Ale po prostu muszę poczekać, aż trochę będzie ta odwilż, bo ciągnikiem nie podjadę. Jak tutaj na przykład jest dziura na... Spójrzcie, o. O! Jest dziura na trochę. Tu jest korzeń, nie mogłem podjechać ciągnikiem. Także no. Generalnie wróciłem z takim trochę entuzjazmem nawet. Tak energią trochę przekazuję. Szczęśliwą, nie wiem. Cieszę się, że wróciłem z powrotem do nagrywania. Po tych 4 dniach, tam nie wiem ile minęło. Więc możecie się spodziewać kilka filmów w tym tygodniu. Bo po prostu chcę, żeby fajnie wychodziły. I w ogóle. No tutaj mamy kochimy, czubatki, sileczkę, liliputki dwa. O, tutaj jest liliputek, tu jest liliputek. Pozdrawiam z grupy chłopaka, co liliputów szuka. Poczekaj jeszcze trochę. Niech się zrobi cieplej, to możesz się odzywać do mnie. Bo raczej na pewno będę lągł. I wystarczy poczekać. Także no. Kogucik jest pięknie. Elegancja Francja. Muszę tam odsłonić, bo się boją.
Kurde, teraz tutaj tyle stworków, że miejsca brak. Ale na razie tutaj muszą być, dopóki kurnika nie zbuduję, bo po prostu nie chcę, żeby siedziały gdzieś tam po kątach, nie? Do kur, które teraz sobie weszłem. Także pokażę wam tego może araukany z bliska. No tu jest ten kogucik. Kury są trochę strasznie przyjaźnione są. Tu jest ten kogucik araukany. No. Pani mi go dała. Gratisie tak naprawdę. No jest on sobie. Ten śnieg tylko daje przyjaśnienia. Nie podoba mi się to. No. O, wpadł mi śnieg za koszulkę. O, chłodno. Co prawda na plusie, ale chłodno. No. Zobaczymy. Możliwe, że zostanie kogucik jeszcze. Bo w sumie jest tutaj ich raz, raz, dwa, trzy. On jest czwarty, piąty, szósty. I siódmy jest tam pod kurnikiem, no. Także wysokość zalężenia na jajka będzie zarąbista. Tylko właśnie wolałbym, żeby koguty wychodziły załóżmy takie, nie? Jak ten kogut. Albo jak ten. Nie widać, o. Jak ten kogut, o. Sobie idzie. Chodzi tak sam ten kogucik. O, będzie walka? Nie, wydaje mi się, że nie. No. Także przejdźmy sobie jeszcze do silki. Dobra. Także akcentem tego sileczki, tego kogucika zakończymy odcinek. Może mi się jeszcze uda jakąś fotę fajną strzelić. No. Także tym akcentem sileczki tego białego syfu trochę, bo przeszkadza mi strasznie, ale fajny jest jednak śnieg. Kończymy ten odcinek. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, bo lecimy po 500 subskrypcji w tym momencie. I na 500 subskrypcji robimy najprawdopodobniej live'a na YouTube'ku, gdzie możliwe, że pokażę twarz, aczkolwiek jeszcze nie wiem. Także serdecznie was zapraszam.
Pójdźcie też na grupę na Facebooku, na Messengerze ona jest, przepraszam. Na Messengerze na grupę. Za niedługo trochę będzie przebudowa, tylko muszę odnaleźć odpowiednich ludzi do administrowania tym, chociaż dwie osoby, albo jedną, takich uczciwych i solidnych, bo ja nie mam tyle czasu. Także <clears throat> no co mogę powiedzieć. Życzę wam miłego dnia. Wszystkim, co są na lekcjach, również życzę miłego dnia. Tam się uczcie. No co? Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. Ja byłem Bielas Hodowca. Żegnam was. Na razie i cześć.